Nawet jak zrobisz najstraszniejszą rzecz na świecie, będę cierpieć. Mam kochać i wymagać. Czy mam okazywać miłość, czułość, serdeczność, troskę. Lubię to powtarzać, a, a dla dziecka mam czas dzień i noc, jak trzeba. Dziecko widzi, że jest dla mnie bezcennym skarbem, które ja kocham nad życie. Więc kocham to dziecko nad życie bezwarunkowo i wyjaśniam dziecku, także już dorastającemu czy dorosłemu. Nawet jak zrobisz najstraszniejszą rzecz na świecie, będę cierpieć. A mama, tata, yy, może dostanę zawał serca, ale kochać cię nie przestanę. Więc okazywanie miłości tej bezwarunkowej, ofiarnej i stawianie wymagań. Ponieważ cię kocham, to wymagam od ciebie czego? Przede wszystkim trzech rzeczy. Mądrości, pracowitości, miłości. A tylko to powiem, bo to jest szalenie ważne.
Jasne?
Dlaczego mądrości? Bo jak dziecko nie nauczy mądrości, to będzie głupie. Dlaczego pracowitości? Bo jak nie nauczymy pracowitości, będzie leniwe. A dlaczego mamy wymagać, by dorastał do miłości? Bo jak nie będzie kochać, to będzie egoistą. A głupi i leniwy egoista to nie jest sukces wychowawczy rodziców.